Cześć wszystkim, dzisiaj nagrałem dla Was krótki filmik, w którym odpowiadam na Wasze pytania, które zadaliście mi w komentarzach. Więc nie przedłużając, przejdźmy sobie do pierwszego pytania, które jest od Hugo Beracht. Jak Ty liczysz? Podaj przykład. Zakładam, że tutaj chodzi o e, zarobki na danym filmiku, więc tutaj na to składają się dwie rzeczy. Składa się C P M i składa się R P M. C P M to jest to, ile kosztuje wyświetlenie reklam na tysiąc wyświetleń. Czyli to jest to, co załóżmy płaci reklamodawca, żeby się wyświetlać na e, waszych filmikach, a R P M to jest to, ile wy zarabiacie z tysiąca wyświetleń. Czyli to jest, jeżeli chodzi o zarobki, to R P M bardziej nas interesuje, bo to jest to, co YouTube nam płaci za tysiąc wyświetleń. I tutaj te kwoty różnią się od siebie, jeżeli chodzi o to, jakich mamy odbiorców, jaki reklamodawca się, chce się wyświetlać na naszych filmikach. Czyli może się to bardzo szeroko wahać od na przykład filmika, od reklamodawców mm, zabawek dla dzieci, którzy się wyświetlają w Polsce, od na przykład reklamodawców e, jakichś mm, ubezpieczeń, które się wyświetlają w Stanach Zjednoczonych. Jakby tutaj ten budżet na tego typu reklamy jest zupełnie inny dla jednego typu widza i dla innego typu widza. I to będę mógł Wam pokazać teraz na przykładzie moich filmików, jak te e, R P M-y są różne. Więc jesteśmy teraz na backendzie jednego z moich filmików, który ma ten R P M bardzo, bardzo wysoki, bo filmik jest o treści takiej, która e, jest interesująca dla bardziej starsze, dla starszej osoby za granicą i, o, i ten widz jest bardzo sprecyzowany pod danego reklamodawcę, dlatego e, reklamodawcy są w stanie bardzo dużo zapłacić, żeby się wyświetlać na moich filmikach. Możemy tutaj zobaczyć, że R P M jest na poziomie trzydziestu trzech dolarów, czyli tamtych stu dwudziestu złotych za tysiąc wyświetleń. E, I widzimy, że jest to dosyć stałe na przestrzeni miesięcy i ta średnia jest te trzydzieści trzy dolary, a C P M to jest czterdzieści osiem dolarów, czyli to jest ile ten reklamodawca płaci YouTube'owi, żeby się wyświetlać, a R P M to jest tyle, ile ja zarabiam za te tysiąc wyświetleń. I tak jak mówiłem, te kwoty są bardzo różne, bo teraz możemy sobie wejść na drugi filmik, gdzie ten R P M już, jest już ponad dziesięciokrotnie niższy. R P M jest tutaj na poziomie tych e, dwóch, dwóch i pół dolara, tutaj tak mniej więcej, no tutaj w niektórych miesiącach był na poziomie tam nawet trzech, pięciu, ale tam uśredniając jest to siedem, dwa przecinek siedem, a C P M jest to siedem przecinek sześć, czyli tutaj widzimy, że e, reklamodawcy w sumie płacą dwukrotnie więcej niż ja zarabiam, a w, w przykładzie poprzednim już takiej dużej różnicy nie było. No ale to taka ciekawostka i tak nas bardziej interesuje R P M, czyli to, co my z tego tysiąca wyświetleń zarabiamy. Przejdziemy sobie teraz do drugiego pytania. E, Kornel Janas pyta się: cześć, jeżeli jestem w Polsce i chcę robić content po, po, po angielsku, to waluta w dolarach automatycznie się ustawi, czy trzeba w ustawieniach coś zrobić? I drugie pytanie to jak jest z tym wypłacaniem pieniędzy z konta AdSense? Trzeba mieć jednoosobową działalność gospodarczą. Pierwsze, pierwsza część pytania to jeżeli jestem w Polsce i chcę robić content po angielsku, to waluta w YouTube Studio możemy sobie zmienić. Mogę sobie nawet zmienić, nie wiem, na dolar australijski i on mi jakby przeliczy, ale zarobki, to ile ja zarabiam, to jest w koncie AdSense i tam te zarobki, one są, jakby ta waluta jest ustawiona od tego, gdzie jest twoja lokalizacja, czyli jeżeli, jest, jeżeli zamie-, zamieszkujesz w Polsce, to w koncie AdSense zarobki będą w złotówkach. Jest to prawdopodobnie przez te podatki i tak dalej, że chcą tą walutę jednak ujednolicić dla danego mieszkańca, e, a w koń-, a w YouTube Studio to serio możemy sobie nawet, y, pewnie chińską walutę ustawić i to nie będzie żaden problem, w YouTube Studio nam się to pokaże. A teraz przechodząc do drugiej części pytania, jeżeli chodzi o wypłacenie pieniędzy z konta AdSense, to nie musimy mieć, y, firmy, jeżeli te kwoty są poniżej kwoty wolnej od podatku, musimy to sobie tylko wpisać, e, w rozliczeniu, a jeżeli te, jeżeli te kwoty są wyższe, to będziemy musieli założyć, e, działalność albo spółkę, albo jednoosobową działalność gospodarczą. Ja mam jednoosobową działalność gospodarczą i będziemy musieli normalnie tam płacić te wszystkie ZUSy i tak dalej. I teraz przejdziemy sobie do ostatniego pytania, e, od polskiego Destrukta. Mam pytanie, nie mam Instagrama, chcę założyć kanał wyświetlany w Polsce i za granicą, czyli po polsku z napisami po angielsku. Zakładam kanał zagraniczny. E, pytanie, czy będę pro-, proponowany w Polsce. To tak, filmik będzie się wyświetlał dla osób, dla, nie może dla kraju, tylko dla mm, użytkownika, który konsumuje content w danym języku. Już, już mówię, o co chodzi. Na przykład ja mieszkam w Polsce, ale konsumuję content, e, zagraniczny, raczej amerykański, więc pomimo, że mieszkam w Polsce, to i tak ten content amerykański do mnie dochodzi. Więc tutaj to jest bardziej, bardziej chodzi o tytuł, o opis i o sam język contentu, bo YouTube się skapnie, w jakim języku ten content jest robiony i dla danego widza on będzie ten content proponował. Czyli jeżeli ustawię tytuł po angielsku i opis po angielsku, ale będę mówić po polsku, to ten content i tak niekoniecznie będzie się wyświetlać tylko i wyłącznie dla widza zagranicznego, ale raczej będzie proponowany dla widza w Polsce, bo to Polacy, to ci, co posługują się językiem polskim, będą ten content konsumować, pomimo tytułu i tam załóżmy, nie wiem, ustawienia lokalizacji w YouTube Studio, gdzie jestem ulokowany, to też w sumie nie ma znaczenia, więc tam jak, jak może sprawdzicie tam kanały, jak wejdziecie sobie w ostatnią zakładkę informacje, to tam też macie na dole takie coś jak lokalizacja i to kompletnie nie ma znaczenia, możecie sobie nawet dać Urugwaj, a nagrywać po polsku, to i tak te filmiki będą się w Polsce nagrywać, w, w Polsce wyświetlać. Tutaj na przykład, jeżeli chcesz zrobić content, em, który chcesz, żeby się wyświetlał dla widowni zagranicznej, ale nie, nie będziesz na przykład używał języka polskiego w, w filmiku, jeżeli chodzi o narratora, to wystarczy tylko opis i, i, i tytuł. A jeżeli będzie jakiś lektor po polsku, to i tak YouTube wychwyci, że jest to język polski, on będzie tam na dole dawał tłumaczenie, w, będzie po prostu napisy dawał i YouTube po prostu wychwyci, że jest to w języku angielskim. Więc tutaj, że tak powiem, content też musi być w danym języku, żeby się wyświetlał dla danego widza. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania, na które jeszcze chcecie, żebym odpowiedział, to piszcie w komentarzach albo możecie bezpośrednio do mnie napisać na Instagramie w D M-ach. Tam też na wszystkie wasze wiadomości odpisuję. No, a to by było na tyle, więc zostawcie suba, dajcie lajka i dajcie jakiś follow na Insta czy na TikToku, bo tam też wrzucam content. I to było na tyle.